Jeśli czytasz te słowa w tym momencie, oznacza to, że Wszechświat przekazuje Ci coś o ogromnym znaczeniu. To coś głęboko związane z Twoją przeszłością i kimś, kto odegrał istotną rolę w Twoim życiu. Ta wiadomość pochodzi od Twoich aniołów stróżów, którzy pragną, abyś był całkowicie świadomy jej znaczenia. W trakcie naszej podróży przez życie wszyscy stajemy w obliczu wyzwań i przeżywamy wzloty i upadki, co jest nieodłączną częścią ludzkiego doświadczenia. Jednym z najtrudniejszych momentów, jakie wielu z nas przeżywa, jest zawód miłosny. Dokładnie o tym mówimy tutaj. Osoba z Twojej przeszłości, ktoś, kto egoistycznie traktował Twoje uczucia, teraz ponosi konsekwencje swoich wcześniejszych działań. Przypomnij sobie czas, gdy ta osoba okrutnie odrzuciła Twoją miłość, zadając Ci głęboki ból. Być może wtedy nie była wystarczająco dojrzała, by zrozumieć głębię i intensywność Twoich uczuć. Byłeś kimś, kto rozświetlił jej życie, pierwszym myślą przy budzeniu się i ostatnią przed snem. Działo się tak, ponieważ jesteś niesamowitą osobą o wielkim sercu. Teraz ważne jest zrozumienie, że ta osoba rozważa swoje czyny. Szczerze żałuje bólu, jaki ci sprawiła, i głęboko pragnie cofnąć czas i zmienić przeszłość. W tej chwili stawia czoła konsekwencjom swoich wcześniejszych działań, radzi sobie z wyrzutami sumienia i wstydem, które ją prześladują, wspominając cierpienie, jakiego doświadczyłeś. Rozumie, że bawiła się twoimi uczuciami, nadużywała twojej życzliwości i lekceważyła twoją lojalność. Wszystko z egoistycznych powodów. Dziś ta osoba dźwiga ciężar swoich czynów. Osoba, która w przeszłości działała impulsywnie wobec twoich uczuć, teraz gorąco pragnie twojego przebaczenia. Marzy o przyszłości, w której może się zrehabilitować, przeprosić szczególnie serdecznie i wyrazić głęboki żal za swoje błędy. Dąży do przyszłości, w której będziesz miał w swoim sercu zdolność do wybaczenia. Jednak pamiętaj, że ostateczna decyzja należy do ciebie. Twoi aniołowie stróże przekazują tę wizję nie jako imperatyw, by wybaczać, lecz jako zaproszenie do wysłuchania własnego serca i duszy.
Nadszedł czas, by zastanowić się nad przeszłymi czynami i określić, czy żal jest szczery i czy zasługuje na Twoje przebaczenie. Kluczowe jest to, że masz kontrolę, a nie ona. Jeśli ona szuka Twojego przebaczenia, kluczowe jest zrozumienie, że nie powinno to zakłócać Twojego wewnętrznego spokoju. Odkąd była częścią Twojego życia, zbudowałeś życie pełne szczęścia i zadowolenia. Te przeszłe i przyszłe działania nie mają mocy zaburzenia spokoju, który osiągnąłeś, ponieważ już nie jesteś tą samą osobą, co wtedy, gdy odeszła. Wzrastałeś, stawałeś się silniejszy, bardziej odporny i mądrzejszy. Nauczyłeś się kochać i szanować siebie jeszcze bardziej, rozpoznając swoją własną wartość i dążąc do szczęścia na swoich warunkach. Nauczyłeś się otaczać pozytywnością i życzliwością, otaczając się ludźmi, którzy doceniają cię za to, kim jesteś. Jeśli ta osoba spróbuje wrócić do twojego życia, wiedz, że nie jesteś zobowiązany do wprowadzania zmian. Twoje życie jest twoje, niezależnie od niej i pozostanie takie, czy żałuje, czy przeprasza. Jeśli zdecydujesz się na przyjęcie jej z powrotem, wiedz, że to w porządku. Masz prawo przyjąć przeprosiny, wybaczyć lub nawet odbudować relacje, ale tylko jeśli to naprawdę chcesz. Decyzja należy do ciebie i powinna służyć twojemu dobru, szczęściu i przyszłości. Najważniejsze jest pamiętanie, że masz tu władzę, kontrolę nad swoim życiem i losem, i to nie ona. Jej wyrzuty sumienia, niezależnie od tego, czy są szczere, czy nie, jej pragnienie pojednania i jej nadzieja na przebaczenie są drugorzędne wobec twojego własnego dobrobytu i wewnętrznego spokoju. Wiedz, że jesteś pod opieką Wszechświata, otoczony ludźmi, którzy cię kochają i szanują. Jesteś silny, zdolny i godzien najlepszego. Twoje życie pełne jest możliwości i nowych początków, a ty masz siłę podejmowania decyzji, które służą twojemu ogólnemu dobru, czy to w odniesieniu do tej osoby, czy nie. Decyzja należy do ciebie. Dlatego zrób głęboki oddech, wiedząc, że niezależnie od tego, co się wydarzy, masz kontrolę i dokonasz wyboru, który jest dla ciebie najlepszy. Kończę to modlitwą. Panie, niech Twoje boskie prowadzenie nadal oświetla drogę tej cennej duszy.
Daj jej siłę do stawienia czoła bolesnym wspomnieniom przeszłości, mądrość, aby rozpoznać swoją wartość i pokój, aby zaakceptować, że czyny innych w przeszłości nie determinują jej przyszłości. Zachęć ją do zaufania swojej ścieżce, do cenienia miłości i szacunku, które znalazła w sobie i wokół siebie, oraz do pozostania niezłomną w obliczu decyzji i niepewności. Niech Twoje serce nadal promieniuje spokojem. Amen. Zarezerwuj chwilę na zastanowienie się nad tymi słowami. Pamiętaj, że jesteś kochany i chroniony przez Wszechświat. Rozważ także pozostawienie pozytywnego komentarza dla innych czytelników, którzy mogą potrzebować dawki pozytywnej energii w ciągu dnia. Wszechświat traktuje to jako akt życzliwości, który karmi krąg dobrego karma. Rozprzestrzeniając pozytywność, otrzymasz również błogosławieństwa w zamian. Wspierajmy się nawzajem i twórzmy falę dobrej energii razem. Nie zapomnij się zapisywać, lajkować i udostępniać innym, aby ta poruszająca wiadomość mogła dotrzeć do więcej serc i inspirować do przemiany życia. Niech pokój, miłość i przewodnictwo Ducha Świętego będą z Tobą na każdym kroku Twojej podróży. Amen. I na koniec, pamiętaj, że Wszechświat często przygotowuje dla nas cudowne niespodzianki, a może gdzieś na horyzoncie czeka na Ciebie dusza towarzysząca lub znaczące spotkanie. Trzymaj serce otwarte, a niech Wszechświat kieruje Twoimi krokami z miłością i głęboką wiarą. Amen.